Łukasz Molenda, to jest program Hyde Parkowa. W bardzo specyficznej, jak Państwo za chwilę zobaczą, czy już widzą, scenerii dzisiejszy program, a moimi gośćmi i komentatorami będą dzisiaj Piotr Kotwicki i doktor Tadeusz Pyrcio. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Piotr, masz dla nas mały podarunek od ojca dyrektora.
Bo można tak powiedzieć, powiedzmy, że z od ojca dyrektora, akurat byłem w Toruniu, a będąc pomnym tego, jak wyglądał wasz pierwszy program, postanowiłem też nie przyjść z pustymi rękoma.
Dziękujemy serdecznie zatem i przejdźmy do pierwszego tematu, a mianowicie wyjątkowej aktywności opozycji w tym tygodniu. Nowoczesna zorganizowała konferencję prasową, na której zaapelowała o natychmiastowe zamknięcie lotniska, postawienie go w stan upadłości, a zaoszczędzone w ten sposób pieniądze, przypomnijmy, to jest dwadzieścia milionów w skali roku, w okolicach tak mniej więcej, przeznaczenie tego na trzy cele. Pierwsze to jest tysiąc miejsc w żłobkach, drugi cel to jest in vitro i trzeci cel darmowe przejazdy dla uczniów szkół. Co panowie na to?
Ja bym przede wszystkim chciał zaprotestować przeciwko nazywaniu Nowoczesnej opozycją, ponieważ wydaje mi się, że każdy, kto odrobinę chociaż ma pewną orientację w lokalnej polityce, ma świadomość tego, że tak naprawdę wszystko zmierza ku temu, żeby Nowoczesna wcale nie była partią opozycyjną, czy też tutaj środowiskiem opozycyjnym, ale w dalszej perspektywie będzie chciało wspomagać aktualnego prezydenta, więc wydaje mi się, te ruchy są tylko pozorowane i mają zasięg medialny. Sam fakt treści tej konferencji i um, propozycji, żeby na, wpływ, na, na rozwój miasta ma wpływać, wpływać zamiast um, portu lotniczego zabiegi in vitro, no wydaje mi się cokolwiek śmieszne i ciężko to nawet komentować tak naprawdę.
Trzeba mówić o opozycji w Radzie i opozycji poza Radą, czyli takiej pozaparlamentarnej. W Radzie Miejskiej nie ma żadnej opozycji, tylko jest typowy popis. Jeśli główne stanowisko w mieście sprawuje,
Na wspólnota samorządowa, a Radomianie Razem, a S L D, jeden radny.
jeśli, jeśli, jeśli główne stanowisko w mieście zajmuje człowiek z jednej partii, czyli jest prezydentem z P O, i drugie główne stanowisko w mieście zajmuje człowiek z drugiej partii, czyli z PiSu, przewodniczącego Rady Miejskiej stanowisko, to nie możemy mówić o żadnej opozycji. Się po prostu dogadują, czyli w Radzie Miejskiej nie ma żadnej opozycji, jest typowy popis. Yy, popis yy, prowadzi Polskę tą samą drogą.
A czy Nowoczesną można nas zatem nazwać yy, opozycją?
A to jest już druga sprawa. Poza, poza radną, czyli opozycję, czyli pozaparlamentarną, jakbyśmy, jakbyśmy to powiedzieli przez analogię, To opozycją bym nazwał raczej ruch Kukiza, a nie Nowoczesną, no bo Nowoczesna rzeczywiście, no nie widać go w Radzie, więc nie widać go na transmisjach, ale w mieście go widać.
Ale ruchu Kukiza też zupełnie nie widać. No gdzie go widać?
No, poseł, poseł Mordak organizuje często spotkania w swojej parafii, w tej podobnej do Liścia.
Jakie wydarzenia, jakie konferencje, jakie inicjatywy?
No i zbiera, ruch zbiera podpisy przeciwko,
No dobrze, ale no, spotkanie w parafii to jednak nie jest działalność na forum całego miasta.
no tam go, tak, tam go wybierali.
Ja nie odbieram mu tam prawa do tego, że, że działa mocno.
Tak, no co, co tydzień robi spotkania ze swoim elektoratem w poniedziałki, a poza tym no, ruch zbiera podpisy przeciwko imigrantom, wpuszczaniu imigrantów do Polski.
Ale to nadal nie jest sprawa miejska, to nie jest sprawa opozycyjna w kontekście miejskim.
To też jest głośne. No, jak media nie pokazują, no to nie ma go w mieście, ale naprawdę on w mieście jest, tylko nie ma go w mediach w mieście.
No ja tutaj lokalnie tych inicjatyw przynajmniej nie zauważam, nie wiem jak ty, Piotrze.
Panie Tadeuszu, ja myślę, że traktowanie partii PiS jako tutaj członka pewnego środowiska, które wspiera prezydenta Witkowskiego, jest pana myśleniem życzeniowym tak naprawdę. I sam fakt posiadania przez nasze ugrupowanie w tym momencie przewodniczącego Rady Miejskiej świadczy tylko i wyłącznie o tym, że jesteśmy konstruktywną opozycją i może jesteśmy w stanie wartościowe projekty popierać, a te niewartościowe...
No to wymień może jakieś, Piotrze, bo ostatnia Rada Miejska pokazała, pokazała jasno, że tam pojawiła się w zasadzie krytyka dla krytyki, awantura dla
Ja nie mam żadnych...
Ja jestem, ja jestem, ja nie chciałbym się odnosić do bieżącej, do bieżącej sesji Rady Miejskiej z prostej przyczyny.
awantury.
Nie jestem już radnym, a tak naprawdę przez proste, z prostej przyczyny.
Wystarczy, ste- wystarczy stenogram przeczytać i już tam widać.
Z prostej przyczyny. Nie jestem, nie jestem też posiadaczem telewizji i tak naprawdę nie wiem, co się działo na ostatniej
O, to mi się podoba.
W internecie można przeczytać te stenogramy.
<laughs> nie wiem, co się, nie wiem, co się działo na ostatniej sesji, więc ciężko mi się do niej odnosić.
Relacje są na stronach internetowych.
Niemniej jednak zdarza mi się spotykać z kolegami radnymi aktualnymi, którzy, którzy funkcjonują w mieście i wiem doskonale, że to są ludzie bardzo konstruktywni i którzy przy założeniu, że prezydent będzie, będzie forsował jakieś projekty um, uchwał, które mają wpływ na rozwój miasta, one będą popierane przez Prawo i Sprawiedliwość. I tutaj nie ma żadnego, żadnego z tym problemu, jestem o tym święcie przekonany.
No dobrze, panowie, to ja postawię w takim razie, to ja postawię w takim razie tezę.
Ja nie mam żadnych...
E, Uważam, że opozycja y, polityczna w Radomiu praktycznie nie istnieje. W sensie nie, nie istnieje y, jako ugrupowania polityczne. Nie istnieje medialnie, nie istnieje programowo, nie istnieje, w żaden sposób nie przemawia do wyborców. Jest cisza zupełna na lewicy. Nowoczesna to, co proponuje czasami, to są po prostu takie propozycje, y, dokładnie, których ciężko w ogóle skomentować jako poważne.
No jest to kuriozum.
I widać, jak bardzo ta partia poszła w stronę lewicową, że chce zająć miejsce S L D, a nie widzi się jako y, partia centrowa, na pewno nie partia liberalna z tymi socjalnymi pomysłami, ale także i Prawo i Sprawiedliwość wyjątkowo bierne jest. Cichuteńko, żadnych projektów uchwał.
Ja myślę, że patrzymy, ja myślę, że patrzymy teraz przez pryzmat pewnych, pewnego okresu, który mm, już się dokonał w Radzie Miejskiej. Jesteśmy mniej więcej na półmetku.
Ten okres, który był do tej pory, to był pewien okres or- organizacji i też obserwacji tego, jak będzie wyglądało zarządzanie miastem przez pana prezydenta Witkowskiego. Na chwilę obecną widać, że
No, mówisz jak rasowy polityk, ale pięćdziesiąt procent ja. czasu kadencji spędzić na obserwacji to trochę zbyt dużo.
nie wiem, nie mogę mówić za siebie, znaczy ja mogę mówić tylko za siebie. Ja krytycznie postrzegam aktualne rządy prezydenta Witkowskiego, czego niejednokrotnie dawałem wyraz na forum chociażby Facebooka, tak jak wspomniałeś, staram się tam aktywnie jakoś funkcjonować na, na tej przestrzeni medialnej i ja oceniam te rządy bardzo krytycznie. Moi koledzy mają inną możliwość wyrazu, są radnymi, korzystają z niej bądź nie. Ciężko mi się odnosić do, do, do ich aktywności.
Ja powiem tak, no jeśli chodzi o Nowoczesną, to zgadzam się z panami i nie chcę im robić reklamy, więc nie będę się zajmował tą sprawą. Natomiast jeśli popatrzymy szerzej, to między PiS-em a Platformą nie ma różnicy, bo papierkiem lakmusowym jest polityka międzynarodowa.
Szkoda czasu.
W polityce międzynarodowej nie ma żadnych zmian. Polityka wschodnia jest taka sama jak była.
Tak,
Nie zgodzę się.
Polityka...
ale zostańmy tutaj, zostańmy panowie, nie przechodźmy na politykę międzynarodową, bo e, zabrakłoby nam pewnie czterech takich programów.
Więc, więc jest to typowy popis.
Zostańmy w Radomiu, e, bo często zdarza się tak, że ludzie, którzy w centrali funkcjonują, są zupełnie innymi ludźmi, mają inne charaktery, inne cele i tu lokalnie można zupełnie inne sprawy załatwiać.
No.
E, ja cały czas e, czekam na pana, panów komentarz do, do tej mojej tezy, że opozycja jest bardzo mało aktywna.
Nie ma opozycji.
I, i tak naprawdę prezydent Witkowski w tej chwili e, tak nie musi specjalnie obawiać się e, swojej konkurencji.
W Radzie Miejskiej nie ma opozycji. Opozycja jest na zewnątrz, ale nie jest to Nowoczesna. Powtarzam moją tezę. Jest ruch Kukiza, bo on jest antysystemowy i patrzy na to całkiem inaczej. Natomiast wszystkie inne partie nie zmieniają nic. W polityce wewnętrznej i w polityce zewnętrznej, w politykach lokalnych to się dzieje to samo.
Ja będę...
W tym czasie, kiedy partia Tuska zadłużyła kraj dwukrotnie przez osiem lat w stosunku do długu poprzedniego, w tym czasie PiS rządził w Radomiu te same osiem, te same osiem lat i zadłużył Radom na, na dużo więcej niż partia Tuska kraj.
Piotrze, replika.
No nie wiem, to jest jakaś w ogóle teza, która chyba nie, nie da się w żaden sposób um, obronić logicznie.
To są fakty. To są fakty. No, dziesięciokrotnie więcej nawet.
Um, panie, panie profesorze, no obawiam się, że jak pan odsłucha to, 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 to co pan powiedział przed chwilą, to zrozumie pan, że nie ma pan racji. Um, w każdym razie, co do, co do samej opozycji, no mam nieco inne zdanie niż pan profesor Pyrcioch. Um, ja uważam, że opozycja funkcjonuje i taką jedyną de facto w tym momencie opozycją w Radzie Miejskiej jest Prawo i Sprawiedliwość. I to Jest on, tak jak powiedziałem, to jest opozycja, to jest opozycja konstruktywna.
To trzy sztandarowe projekty Prawa i Sprawiedliwości jako opozycji, albo co zablokowali, co prezydent starał się przeforsować.
My mamy bardzo, mamy bardzo ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o blokowanie Rady. Masz tego doskonałą świadomość, że mamy, tak, ale nie mamy większości w Radzie Miejskiej.
No, szef Rady Miejskiej jest radnym.
Część radnych, którzy weszło z listy Platformy, weszło z listy Prawa i Sprawiedliwości, no dokonało takich, a nie innych wyborów życiowych i postanowiło wspomagać tutaj rządzenie przez miasto, przez Platformę Obywatelską. I tak to mniej więcej funkcjonuje. Faktycznie e, można wyczuć pewną stagnację w, w, w życiu politycznym miasta, ale wydaje mi się, że to jest to proces naturalny i on będzie się kończył w, wraz właśnie z półmetkiem. Wydaje mi się, że teraz e, opozycja nabierze nowego, nowego wymiaru i ta, ta aktywność będzie dużo większa w najbliższym czasie.
Dobrze, panowie, przejdźmy zatem do następnego tematu.
Bijatyki między PiS a P O to są tylko ustawki dla elektoratu.
Przejdźmy do następnego tematu. Jest, byliśmy przy pieniądzach, mówiliśmy o zadłużaniu. E, zaprezentował magistrat e, nową iluminację świąteczną. E, nie wiem, panowie zapewne mieli okazję ją zobaczyć w internecie, była przedstawiona szeroko. Wygląda imponująco i, i nie wiem jak wy, ale ja mam mieszane uczucia. Z jednej strony wiem, że ta iluminacja, która była, ma już swoje lata, nie prezentowała się tak dobrze jak w innych miastach, ale z drugiej strony czterysta tysięcy złotych przy takiej sytuacji budżetowej, jaką mamy na iluminację, mam mieszane uczucia.
No ja powiem tak. No rzeczywiście mam mieszane uczucia. czterysta tysięcy złotych Radom wydaje na to, żeby był piękniejszy w Boże Narodzenie, ale taki Rzeszów, który po, podobny do Radomia pod, pod względem liczby mieszkańców, no troszkę może mniejszy, ale miasto wojewódzkie wydaje dwa miliony w tym roku.
Ale miasto wojewódzkie.
No jeśli ta dekoracja ma służyć dziesięć lat, bo tak mniej więcej ona jest liczona, to nie są tak znowu to wielkie pieniądze, ale jak sobie przypomnę, że PiS wydawał na kwiatki dużo większe pieniądze przez osiem lat, no to w tym kontekście te czterysta tysięcy to nie jest dużo. Teraz czy należy je wydać? No, te kwiatki też były potrzebne dla Radomia. Przyjeżdżali do mnie znajomi z zagranicy, jak ich oprowadzałem po mieście, to byli zachwyceni, że miasto jest ładne. No, na Boże Narodzenie przyjedzie mnóstwo ludzi, pewno też będą zachwyceni, że miasto jest ładne. To są oczywiście pieniądze, które można by przeznaczyć na, na, no co, na socjal? Na socjal to, to jeszcze gorzej, bo ludzie przejedzą i z tego nic nie będzie. Także mam jakieś mieszane uczucia, może na, należałoby trochę inaczej, może taniej, ale nie jest to tak całkiem stracona inwestycja.
Dla mnie przy takich inwestycjach zawsze nasuwa się pytanie o priorytety. Um, oczywiście ja się zgodzę z panem profesorem, że są miasta, które wydają więcej pieniędzy na, na ozdoby i wcale nie neguję tego, że, że, takie inwesty- że taka inwestycja jest zupełnie nieprawidłowa, bo faktycznie ten klimat świąt, tutaj argumentacja tego, że ludzie będą sobie robili zdjęcia w sytuacjach marketingu internetowego, to naprawdę jest fajna sprawa, wiem, bo, bo tak jak już wspomniałeś, funkcjonuje na, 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 na mediach, w mediach społecznościowych, więc mam tego świadomość.
Ale w sytuacji, kiedy miasto porusza temat chociażby braku pieniędzy na, na, na projekt budowlany związany z, budową, z przebudową ulicy Wojska Polskiego,
No już tutaj mówił prezydent, że pieniądze na to są, że niezależnie od tego, jak, że państwo nie pomogło, Prawo i Sprawiedliwość nie dotrzymało obietnicy, bo...
świetnie, ale, ale, ale bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, że, znaleź, że znalazły się na to środki. Ja tutaj bym chciał wrócić do, tych, do tej kwestii priorytetów. To jest właśnie kwestia mm, odnajdywania tych priorytetów. Rozmawialiśmy o tym przed chwilą na temat kondycji opozycji, w ogóle tam tego, że się pan, pan profesor twierdził, że między PiS-em a Platformą nie ma żadnej różnicy. Otóż jest bardzo zasadnicza, właśnie między innymi polega na tych priorytetach. To znaczy my wychodzimy z założenia, że nie ma co organizować polityki takiej jak Platforma, czyli że jeżeli nie ma chleba, to chociaż zorganizujemy igrzyska i nie ma, nie jesteśmy zwolennikami tego, żeby inwestować jakieś niesamowite pieniądze w, w hale sportowe czy też w, w, w stadiony, podczas gdy już mamy, mamy to zapewnione, podczas gdy są inne ważniejsze wydatki. Takim wydatkiem też może, można traktować oświetlenie. Dla mnie czterysta tysięcy złotych na oświetlenie miejskie nie jest jakimś, jakąś kolosalną, jakimś kolosalnym wydatkiem i uważam, że spokojnie jest do, do, do udźwignięcia dla miasta. Właśnie chodzi tylko i wyłącznie o tą, o tą, o tą kwestię związaną z, z priorytetami. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa
Czyli można byłoby pochwalić prezydenta za, za tego typu decyzję.
też nie do końca. To znaczy ja bym chciał się dowiedzieć na przykład, co, co kierowało prezydentem na taką, a nie inną lokalizację tej, tej dekoracji, bo ja wyczytałem w, w jednej z radomskich gazet, że lokalizacja tej, tej iluminacji świetlnej ma być między ulicą Mickiewicza a ulicą chyba placem, znaczy między fontannami chyba.
Mhm.
I też się zastanawiam, bo ja oczywiście dostrzegam tutaj, że jest to pewna wartość, jest to tutaj ta, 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 ta komunikacyjna część, gdzie faktycznie największy ostatnio jest generowany ruch, przynajmniej tak według moich obserwacji, ale z drugiej strony myślę też o przedsiębiorcach, którzy są na, po drugiej stronie ulicy Żeromskiego, to znaczy mówię o, tych, o tym fragmencie od ulicy, od ulicy, od placu Kazimierza do, do, do kościoła garnizonowego.
No najbardziej reprezentacyjna część Żeromskiego.
Tamta część ulicy Żeromskiego jest mocno niedowartościowana, moim zdaniem, przez miasto. To widać zresztą, że jest zaniedbane.
No ale to się dzieje od bardzo wielu lat zresztą. To, to, to nie jest kwestia ostatnich dwóch lat.
Co nie znaczy, że, to nie znaczy, że powinno to być tolerowane. I moim zdaniem powinniśmy iść w kierunku ożywienia tamtej części też, też ulicy.
Ale to... I były takie ruchy w tym roku właśnie.
Wiem, że pojawiło się tam kilka nowych restauracji. To bardzo fajna, to bardzo fajna inicjatywa.
Była też idea ożywienia rynku i imprezy w rynku.
Mm.
Zamiast spotkajmy się na Żeromskiego w tej części tutaj, gdzie się w tej chwili znajdujemy,
Ja bym...
Mm.
imprezy były organizowane w rynku.
Tak jak powiedziałem, chciałbym wrócić do, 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 do clou sprawy.
Ja uważam, że to nie jest, nie jest drożne, że miasto inwestuje w oświetlenie i w ozdoby świąteczne. To fajn, nadaje fajny klimat. Myślę, że mieszkańcy będą z tego powodu zadowoleni.
Ja bym pod...
Dopytałbym tylko o kwestie związane z lokalizacją i czy to na pewno jest dobry pomysł, żeby te czterysta tysięcy skumulować tylko w jednym punkcie miasta, czy może lepiej byłoby, gdyby ta iluminacja była...
No wtedy nie byłoby na pewno tak efektywne.
Architekturę i urbanistykę zostawmy specjalistom, natomiast podsumowałbym to tak. Nawet biedne rodziny w Boże Narodzenie wydają pieniądze na choinkę i ozdoby choinkowe.
I tym akcentem przejdźmy do następnego tematu, a mianowicie jesteśmy w Święto Niepodległości. Emisja programu będzie w Święto Niepodległości. Co to znaczy być dzisiaj patriotą?
No, patriotą dzisiaj być to przede wszystkim dbać o interes narodowy. Powiedziałbym, że zbyt nietref, nietrafne powiedzenie jest polska racja stanu. Bardziej trafnym jest interes narodowy, bo wtedy wiadomo dokładnie, o co chodzi. A co to jest dziś interes narodowy? To jest gospodarka, to jest byt ludzi, ale to są też dobre stosunki z sąsiadami. A nasze rządy idą w kierunku skłócania Polski z wszystkimi sąsiadami dookoła.
Piotrze?
Więc to nie jest patriotyczne.
Pan profesor tak chyba trochę od drugiej strony zaczął, zaczął temat. Ja myślę, że to jest taki temat, który wraca przy każdych większych uroczystościach, świętach państwowych i faktycznie warto się nad tym zastanowić. Ja bym się chyba chciał skupić na takim bardziej wymiarze ludzkim, nie państwowym, tylko, tylko ludzkim. Dla mnie osobiście patriotyzm to jest przede wszystkim jakaś rzetelna praca na, na, temat, na, na, na rzecz, na rzecz narodu. Zgodzę się tutaj z panem profesorem co do, co do nazewnictwa, to znaczy ten interes narodowy dużo bardziej jest mi bliski, bliski niż, niż racja stanu, która może się zmieniać, a interes narodowy zawsze jest ten sam. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest jednak chyba gotowość do pewnych poświęceń. Praca pracą, oczywiście. Praca to jest um, zwykła powinność, która, która powinna przyświecać każdemu, um, każdemu człowiekowi, żeby móc zarobić na utrzymanie rodziny, ale jest to też pewna um, gotowość do pewnych poświęceń. E, I nie mówię tutaj o sytuacjach e, newralgicznych, takich jak na przykład wojny czy, czy, czy zagrożenia. Mówię tutaj o takim codziennym życiu, o tym, że można poświęcić się na rzecz innego.
Być dobrym nauczycielem, uczciwym urzędnikiem, rozumiem w tym kontekście.
To myślę, że jest podstawa. To, to, to chyba nie jest... Ja patriotyzm jednak identyfikuję z czymś więcej. O takich poświęceniach mówię w sytuacjach, kiedy swój czas można poświęcić niekoniecznie na cel zarobkowy, ale także na chociażby wolontariat, czy też na, na, na wsparcie jakichś poza, organizacji pozarządowych.
Aktywność taką jak my tutaj, komentatorską.
No patriotą był, był literaturowy Wokulski, a patriotą na pewno nie był Okulicki, który doprowadził do Powstania Warszawskiego.
Poniekąd tak, ale
No, wybijanie narodu
to są oczywiście już rozpatrywania historii, historyczne,
No w te, histo- w te
przez kolejne
które
historyczne
powstania na pewno nie jest
tak,
rzeczy, w te
patriotyczne.
które chyba nie ma sensu się dzisiaj zagłębiać, chociaż na pewno patriotyzm zawsze wiąże się z jakimś wglądem w, w głąb historii i tutaj wspominaniu naszych bohaterów narodowych, ale w sytuacjach, kiedy Mamy póki co pokój.
historyczne rzeczy byśmy nie chcieli wejść.
Nie, wie, nie wiem jak długo w, w obecnej sytuacji międzynarodowej. Trzeba skupić się chyba jednak na rzetelnej pracy i nie patrzenia w przeszłość, a patrzenia w przyszłość.
No nie, historia jest vitae magistra.
Dziękuję serdecznie za udział w programie. Musimy już, musimy już kończyć. E, dziękuję serdecznie za udział w programie. E, szanowni Państwo, e, cieszmy się zatem z tej naszej niepodległości. E, uczestniczmy tłumnie w uroczystościach. Zapraszamy o godzinie dwunastej. Rozpoczynają się w Radomskiej Katedrze, a później przeniosą się pod pomnik Legionisty. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że też będziemy mieli okazję się tam spotkać. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dziękuję.
Dziękuję.